Celują w złoto. A tutaj mamy taki przedsmak tego, co może dziać się w... Tutaj Berriew lewą nogą, no i teraz Władysława Zacharczenki. Na razie te ofensywne akcje Special Works, chciałem powiedzieć, nie wychodzą, no bo one nie wychodziły. Nie Szansy na to, by wyrównać, jeszcze nie mieli. Tymczasem natarcie piłkarze Special Works. Teraz wyszedł na pozycję Szutak. Proszę bardzo. Najpierw wyswobodził się spod opieki Alana Komrausa, później minął z wodem Joachima Giźlara. Z perspektywy Remaxu mówimy o, tutaj nazwisko bramkarza tej drużyny, a za rzadko zawodników, którzy mają swoje akcje wykańczać. Tyle, że akurat czy Remax pójdzie za ciosem i doprowadzi do remisu. Giźlara, e, zapobiegając utracie bramki e, przez Remax. Sporo dzieje się jednak jeszcze w polu karnym e, tych trójkolorowych zawodników. Sardakowski. Ależ teraz dobre było to podanie pod drugim polem karnym. Tutaj świetnie poradził sobie Pietrzyk. Później jeszcze niecelnie poprawiał Łukasz Majdoń. Koniec pierwszej odsłony. Tyle, że nie może się już mylić, bo Special Works pomyłek nie wybacza. Teraz poszukali podania na wychodzącego na pozycję Alana Komrausa. Ten Zacharczenko do wychodzącego na pozycję Szutaka. Najpierw strzał udało się obronić Joachimowi Giźlarowi, no ale pół wyjść. Tyle, że aby z nich wyjść, nie można wpadać w jeszcze większe, a na to nam się zapowiada, tak jest. Nikołenko tym razem podaniem obsługuje innego swojego kolegę. Przydania był pomysł zawodnika Remaxu, ale teraz Remax odzyskał. Pietrzyk ma okazję na gola. Nikołenko, Nikołenko, okazja na kolejne trafienie tego zawodnika tego meczu. A tymczasem Special Works z okazją na kolejne trafienie. Szutak świetnie obsłużony przez Zacharczenkę zablokować rywala Antonowi Komiakowi. I teraz atakuje Special Works, robi to Szutak, przejął tą piłkę, wpisuje się Dawid. Teraz uderzał Anton Krama na ten moment komplet. Zespół, który za moment ten komplet sobie dopisze. Stracił jednak w tym meczu drugą bramkę. Dla Special Works nie było. Olenko wystawia piłkę, próbował ratować jeszcze sytuację Alan Komraus. Koniec meczu. Już za chwilę to są ostatnie sekundy dzisiejszej rywalizacji w hali Uniwersytetu. Te dwa zespoły spotkają się ze sobą już za kilka dni. Ostatnio kolega z drużyny mówił, że wszystko jedno z kim gracie, bo zawsze gracie swoje, no i wtedy wygraliście wysoko z Rodakami, a dzisiaj z wiceliderem.
A dzisiaj tak, bramek, nie wiem, ja osiem strzelili, pięć nie strzelili. No i tak wszyscy Wszyscy матчі будемо загравати на zwycięstwo i do samego końca.
Wydawało się, że będzie trudny jednak, no bo to dwie drużyny, które do tej pory punktów nie traciły, no ale w końcu jedna nadziała się na drugą i...
No tak, o, kapitan mówił, ile u nich tam pięć zawodników nie zagrało, COVID, czy coś chory. No, mecz był dobry. Dziękujemy za grę.
U was to nie tylko słowa, słyszałem ostatnio od was, że gracie o mistrzostwo, o obronę tego tytułu. Rozumiem, że dzisiaj tylko to potwierdzacie.
No tak zawsze. Zawsze gramy. I do końca.
No to za kilka dni jeszcze jeden hit, tym razem z Murapolem.
A, ще хіт Мурапол. Tak, tak, tak. No tam trzeba, trzeba nie przegrać. No i następny tam piekarnik i piekarnik i fluidy.
No to widzę, że ten terminarz to, to w głowie jest.
No, no, no naprawdę tak. Murapol to jest ta drużyna dobra. Myślę, w środę dadzim bojem. <laughs>
No to kilka dni odpoczynku i szykujemy się na następny hit.
No da. Tak, dzięki, do widzenia.
Dzięki.